Często widziane w filmach jakieś takie wydostające się obłoki pary. Gdzieś tam, skądś tam. Nie wiadomo skąd, z piekła chyba ta para idzie. Ale są i hot dogi, słuchajcie. Oryginalne nowojorskie hot dogi z budki. I jest jakiś sklep z jabłkami, też znany. A tu sklep z błyskotkami. Idziemy teraz piątą tam. Bo fajnie tak zrobiony, że wszystko widać. Typical New York hot dog? Piątaka. Za 15 zeta hot dog. Jak łysa wygląda? Pokaż. Paruwa.
5.
No. Proszę, tu miałeś jeszcze inne. Co? Piątaka. Za piątaka cała paka. Hot dog jak hot dog, rozumiem. Czy przez ten obecność w takim dziwnym miejscu smakuje lepiej?
Lepiej.
Lepiej?
Taki spicy.
Tak? No, jakaś taka inna ta parówka, nie? No dobra. No jest drugi fast foodowy celebryta w Nowym Jorku. Jeszcze spicy czy normalny? Spicy jest niezły.
Woods Lobster. O, Tina's Cuban Cuisine.
Trzeba będzie zaraz skręcić w lewo tu. U mnie wjechała lasagna w pięknym stylu. Siedzimy sobie cały czas w tym samym miejscu. Jest Budweiserek. O, łysa parmigiani. Przyjmuje do swojego spaghetti. O. I'm Parmigiani lover. O.
Parmigiano laziale, romanista.
No, no, pepper no. Grazie, grazie mille. Prego. George'ik ma lasagne, ja mam lasagne, tak jak już mówiłem, Łysa ma ogromne spaghetti.
Mam penne, nie spaghetti.
No penne masz, przepraszam. Pasta penne i winko, proszę bardzo. Jest sybarytyzm i rozpusta. U mnie wskoczył sikacz amerykański Budweiserowy, no i przystępuję do konsumpcji. Razem z Łysą żeśmy stwierdzili kolektywnie, że dostaliśmy tutaj trochę lepsze włoskie jedzenie niż żeśmy dostali w Rzymie. A wybór nasz knajpy był zupełnie przypadkowy. Jakoś specjalnie żeśmy tutaj nie szukali nie wiadomo czego, tylko żeśmy wzięli pierwszą z brzegu. Bardzo ciekawą sprawą jest fakt, że wśród tej bardzo wysokiej zabudowy niestety nasze odbiorniki GPS, począwszy od tych w telefonach, kończywszy na tych wyspecjalizowanych w samochodzie, zupełnie tracą, słuchajcie, orientację. Nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, w którą skręcić, nagle traci, że tak powiem, wyczucie ruchu, w którą stronę jedziemy, po której stronie ulicy jesteśmy, tak więc spory, spory, spory problem tutaj właśnie sprawia to, że ten GPS nie chce tutaj funkcjonować ze względu właśnie na wysokość budynków nas otaczających. Dobra, i teraz podliczenie naszej wyżerki nowojorskiej. Bez napiwku wyszło 85 z tym. A, tu jest, już jest, nie jest dostana obsługa? Gratuity to nie jest już doliczone? Obsługa, aby? 12,20? Już jest doliczona. Tak, obsługę sobie już doliczyli, także nie dajemy im napiwku. 12,20, czyli to jest dobre 15%. Z tego co widzę, no i taki rachunek to jest 85 dolców za 3 osoby. Dość dobrego i wyżerki. Dobra, już zwiedziłem to, co chciałem. Podobało mi się. Kiedy w 1438 Krzysztof Kolumb wyruszał na wyprawę na Ocean Atlantycki, nie spodziewał się, że już 4 wieki później znany podróżnik Szafa znajdzie się tu, w samym sercu Nowego Jorku na stacji Grand Central.
Szafa! Szafa w Nowym Jorku?
Szafa w Nowym Jorku jest. Tu. Wyjeżdżają na drogę, patrz, co się dzieje, tu koparką gościu wyjeżdża, ja pierdzielę. Niezły herbatnik, co? Hard Rock Cafe. Kolejna zaleta jeżdżenia metrem to jest taka, że jak zacznie padać, to nie musicie lecieć na drugi koniec Manhattanu i nie jesteście mokrzy jak kura, tylko sobie normalnie jak biały człowiek jedziecie metrem na odpowiednią stację. A tak to Łysa dzisiaj ma konkurs mokrego podkoszulka. Pogoda już przy wyjeździe nam nie za bardzo odpowiada, no ale co zrobić? Muszę jednak przyznać, zresztą z Georgikiem żeśmy do takich tutaj doszli wniosków, że taka numeracja ulic i alej, bo tu mamy w jedną stronę ulicę, w drugą stronę aleję, jest po prostu bardzo logiczna i zdecydowanie prościej się poruszać w takich oznaczeniach. Zawsze wiemy, gdzie jesteśmy, gdzie zmierzamy, dokąd dojdziemy. Co prawda są pewne wyłomy z tej całej teorii, bo oprócz zwykłych alej razem z numerami są również takie aleje, które są tam inaczej ponazywane. Co nie zmienia faktu, że poruszanie się tutaj po Manhattanie jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. Ja troszeczkę się też zdziwiłem, bo zakładałem, że ten Manhattan nie jest aż taki duży. No, jak zwykle opierając swoje zdanie o ogląd mapy i ponownie się pomyliłem, bo również tak jak się troszeczkę myślę, że myliłem w swoich osądach co do wielkości samej Ameryki, która mnie poraziła przestrzeniami, jakie tutaj są, to również i Manhattan mnie zaskoczył, bo liczyłem, że to będzie troszeczkę mniejsze, a dzisiaj tak naprawdę żeśmy dobrych kilka godzin tutaj chodzili i żeśmy zaledwie przeszli no kilka przecznic.